Witajcie, to znowu my, Nina
i Ola z Zespołu Parków Krajobrazowych Pojezierza Iławskiego i Wzgórz Dylewskich. W dzisiejszym filmie chciałybyśmy przedstawić Wam instrukcję, jak stworzyć domek dla owadów i pomóc dzikim pszczołowatym. Hotele dla owadów możecie znaleźć na terenie naszych parków w wielu miejscach i przede wszystkim w siedzibie naszego parku w Jerzwałdzie.
Co znajdziecie w zestawie od nas? Otóż w zestawie od nas znajdziecie tak zwany mały hotel dla owadów. Budka jest już skręcona. Wasze zadanie będzie polegało na wypełnieniu jej odpowiednim materiałem. Może to być trzcina pocięta na fragmenty o długości około dwunastu do trzynastu centymetrów. Mogą to być szyszki, mogą to być bloczki drewniane nawiercone otworami o głębokości około ośmiu centymetrów i średnicy siedem do ośmiu milimetrów. Mogą to być bloczki z gliny o różnym kształcie, w których później przed zastygnięciem gliny zrobimy otwory podobne jak w tych bloczkach drewnianych. I mogą to być nawet fragmenty potłuczonej, uszkodzonej cegły dziurawki, którymi równie dobrze możemy wypełnić fragment domku. Tak wygląda gotowy domek dla owadów, który możemy zawiesić lub wystawić najlepiej na wystawie południowej. Kto zamieszka w naszym hotelu? Tego typu konstrukcje zamieszkiwane są przez pszczoły samotnice. Zakładają one gniazda w materiale roślinnym, wykorzystując do tego puste łodygi roślin baldaszkowatych, trzciny lub wygryzając korytarze w drewnie i ziemi. Najczęściej spotykaną w naszych ogrodach pszczołą samotnicą jest murarka ogrodowa. Jej cykl życiowy rozpoczyna się wczesną wiosną, kiedy samce jako pierwsze wygryzają się z komórek lęgowych, po czym cierpliwie czekają na samicę. Po kopulacji samica zaczyna szukać miejsca do założenia gniazda. Znosi do niego pyłek i nektar. Kiedy zapasów jest już wystarczająco dużo, murarka składa jajo, na przykład we wnętrzu trzciny, i buduje ściankę, oddzielając od siebie kolejne komórki. W takiej komórce z jaja wykluwa się larwa, która po około trzech tygodniach zaczyna prząść kokon. Od sierpnia larwa się przepoczwarza, na jesień wylęgają się młode murarki. Pozostają one we wnętrzu chroniącego je kokonu aż do wiosny kolejnego roku.
Jaka jest rola owadów zapylających? Najważniejszą grupą zapylaczy są pszczoły. Najlepiej znana nam jest pszczoła miodna, lecz oprócz niej w Polsce żyje ponad czterysta siedemdziesiąt gatunków innych pszczół. W odróżnieniu od pszczoły miodnej, pszczoły samotnice nie są owadami społecznymi. Jak sama nazwa wskazuje, każda pracuje we własnym zakresie. Dodatkowo dla odróżnienia samotnice nie produkują miodu. Jednak ich rola w przyrodzie jest tak samo ważna ze względu na zapylanie około osiemdziesięciu procent gatunków roślin. Dzięki ich pracy możemy cieszyć się plonem warzyw, owoców, ziół czy roślin oleistych. Oprócz pszczół zapylaczami są również inne owady, na przykład motyle, chrząszcze czy muchówki. Niestety, liczebność owadów zapylających cały czas maleje. Za ten stan odpowiada głównie stosowanie środków chemicznych w rolnictwie. Jednak możemy im pomóc, tworząc ogrody przyjazne zwierzętom. Poprzez postawienie hotelu dla owadów zapewniamy odpowiednie warunki do rozmnażania, które coraz rzadziej mogą znaleźć w nowoczesnych zabudowaniach i ogrodach.